Witam serdecznie wszystkie osoby spod znaku Koziorożca i zapraszam do czytania na miesiąc lipiec 2025. Sprawdzimy energię na ten czas, pracę, finanse, uczucia oraz zdrowie. Przypominam, że czytanie jest ogólne, ono nie musi rezonować z każdym z Was. Jeżeli macie ochotę na czytania prywatne, zapraszam Was do kontaktu. Adres e-mail znajdziecie w opisie pod tym filmem. Wykonuję czytania z odpowiedziami na wszystkie Wasze pytania, czytania partnerskie, miłosne, miesięczne oraz roczne. Wykonuję również bransoletki z naturalnych kamieni ze znakami zodiaku na zamówienie. W dziale karty posty na moim kanale zamieściłam zdjęcia wraz z opisami. Przeczytajcie sobie, dobierzcie odpowiedni kamień, tak żeby Was chronił jak osobisty amulet. Moje drogie koziorożce, zobaczmy energię, z jaką wchodzicie do miesiąca lipca. Królowa denarów, fajnie kochani, tutaj i finanse będą sprzyjały, jakiś taki lepszy czas na zarabianie pieniędzy. Dużo się skupicie na domu, na rodzinie, na stabilizacji, na budowaniu ogniska domowego. W lipcu mamy czas raka zodiakalnego, tak? Czyli dom, rodzina, stabilizacja, solidne fundamenty. Może ktoś z Was chce wziąć kredyt na dom, mieszkanie, może ktoś będzie tutaj się urządzał, będzie chciał zrobić jakiś remont. Jak najbardziej tak, kochani. Także miesiąc ogólnie bardzo fajny, taki pod kątem stabilizacji, zarabiania większych pieniędzy. Zaraz zobaczymy wszystkie sfery życia, ale tu mi się, kochani, pokazuje, że macie szansę faktycznie w tym miesiącu na wzrost finansów. Także bardzo fajne energie. I zobaczymy dalej. Tak, w pracy macie króla denarów, kochani. Zbieracie owoce swojej pracy. Ciężka praca popłaca, więc tutaj faktycznie pokazuje nam się, że będziecie ciułać te pieniądze. Pokazuje mi się w ogóle jakaś podróż u Was w tym miesiącu z rodziną, tak? Która będzie bardzo fajna, bardzo szczęśliwa. Macie kartę świata, dziesiątki denarów, jest tutaj podróż, jest lotnisko, gdzieś dalej będziecie lecieć, więc pewnie na jakieś wczasy, tak? Dzieci już mają wolne, mają wakacje, więc tu mi się w kartach pokazało, że będziecie gdzieś chcieli podróżować, będziecie chcieli spędzić wszyscy razem miło czas. No i ta podróż będzie należała naprawdę do udanych, do szczęśliwych. Tu mi się pokazuje chęć właśnie takiego resetu. Jesteście w karcie wisielca, tak? Reset, odpoczynek, wzięcie spraw w swoje ręce. Co tu zrobić, żebyś nie zarobić, ale żebyś nie narobić, ale zarobić. Też pod takim kątem będziecie tutaj myśleć w tym miesiącu, ale tak jakby większy chill. Widzę jakieś właśnie festiwale, imprezy w plenerze, namioty. No bardzo fajne energie, kochani. Jeżeli wybieracie się na jakiś festiwal duchowy typu Dreamersland, Kocham Cię, Festiwal Przyjaźni, tak? Są różne festiwale teraz latem. Macie szansę poznać, kochani, bratnią duszyczkę. Jest szóstka kielichów, jest spełnienie marzeń, spędzenie czasu z przyjaciółmi. Bratnie dusze, czyli nie tylko kogoś do miłości, do uczuć, do związku, ale też osoby, z którymi naprawdę poczujecie silną więź, będziecie się dobrze czuć w swoim towarzystwie. I tutaj mi się pokazuje, że jest takie spełnienie, satysfakcja. Będziecie bardzo zadowoleni w tym miesiącu, tak? Wszystkie Wasze plany uda się zrealizować, uda się Wam osiągnąć cele, które sobie tutaj założyliście. No i też widzę taką pracę nad właśnie związkiem, nad relacją. Jeżeli są tu panie, które są w ciąży bądź urodziły dzidziusia, będziecie właśnie dbać o ognisko domowe. No i tak jak ta pani na karcie, tu się zajmuje dzieckiem, tutaj jeszcze troszeczkę pracuje. Także będziecie rozdzielać obowiązki pomiędzy pracę, pomiędzy rodzinę, ale to Wam przyniesie stabilizację. Tu też widzę jakiś konflikt przy rodzinie, dom, rodzina. Może być tak, że po prostu postawicie granice, powiecie nie, powiecie dość, tak, ja nie chcę się po prostu kłócić, nie chcę wchodzić w konflikty, nie wtrącajcie się. Jest też karta wieży, nagle coś może runąć. I teraz tak, może być tak, że przyjedzie jakaś teściowa do kogoś, albo ktoś się będzie chciał wtrącać do waszego związku, wy po prostu powiedzcie nie. Te wasze problemy, te wasze jakieś trudne życiowe zakręty zostawcie dla siebie. To, co w domu, to w domu, to, co się dzieje między parą, to dzieje się między parą, ale nie powinno wychodzić na światło dzienne i poza właśnie dom. Także tu będziecie stawiać jasno granice i będziecie przede wszystkim chcieć tak jakby podążać w kierunku tego, co czujecie, że jest dla Was dobre. Jeśli jesteście singlami, właśnie w podróży możecie kogoś poznać, kochani, lub właśnie na jakimś festiwalu, jakichś koloniach, gdzieś się pewnie wybieracie, macie tutaj szansę poznać faktycznie osobę do związku, osobę, która będzie bratnią duszą. Jeśli chodzi o karty, to przede wszystkim ryba, rak, skorpion. Bardzo, ale to bardzo będą Wam sprzyjały znaki trygonu wody. To mogą być przyjaciele, bratnie dusze, ale też ktoś do związku. Więc singlami już nie będziecie, moje drogie koziorożce. Ktoś też może do Was wrócić z przeszłości. Osoba, z którą już byliście, z którą łączyła Was silna więź, ewentualnie ktoś z poprzedniego wcielenia. Fizycznie jeszcze w tym świecie się nie poznaliście, ale przy bliższym poznaniu będziecie mieć wrażenie, jakbyście się znali całe życie. Jakby ta osoba po prostu miała się pojawić, jakby wszechświat robił wszystko, żebyście się spotkali na danym etapie życia i próbowali coś ze sobą zbudować. Także tutaj naprawdę, kochani, fajne energie. Dla osób w związkach mogą być zaręczyny podczas podróży, rozmowa o zamieszkaniu razem. No i dla osób, które mają związki, mają dzieci, to tutaj, tak jak mówię, jakieś remonty, stabilizacja. Będziecie chcieli zakupić dom, mieszkanie, ale przede wszystkim budować coś solidnego, tak, co ma mocne podstawy. No i będziecie mogli sobie stworzyć taki ciepły dom, ciepłe ognisko domowe. Bardzo, bardzo fajne energie.
Tutaj, kochani, jeżeli chodzi o zdrówko, no to mamy kartę gwiazdy. Gwiazda w tarocie, jeśli chodzi o choroby, pokazuje względnie dobre zdrowie. Tutaj warto zwrócić uwagę jedynie na ręce, dolegliwości płuc i oskrzeli. Natomiast jest to jedna z lepszych kart, jeśli pytamy o zdrówko, więc nie powinno się nic takiego zadziać. Zobaczmy teraz karty z romantometru. Kilka przekazów dla Was. Rozczarowanie. Ktoś Was może w otoczeniu rozczarować. Tutaj tak jakby pęknie ta bańka mydlana, dlatego jest ta wieża też pokazana. Coś nagle się wydarzy, może jakaś osoba się będzie wtrącała, może ktoś wtrąci swoje trzy grosze, tak? Powie coś przykrego i Wy się rozczarujecie po prostu. Pewność. Bądźcie pewni, że osoba, z którą jesteście w związku, jest osobą dla Was. Tutaj mamy pierścionek, tak? On może świadczyć o zaręczynach, właśnie tak jak mówiłam wcześniej, że tu są pokazane podróże, podczas podróży zaręczyny, ale możecie mieć pewność, że osoba, z którą jesteście, bądź którą teraz poznacie na swojej drodze, będzie osobą do związku. Gracz. No i teraz tak, jeżeli coś nagle runie, jeżeli mieliście do czynienia z jakąś osobą, która była toksyczna, która była narcyzem, graczem, to w tym momencie, kochani, miejcie świadomość tego, że jeżeli ktoś będzie wracał z przeszłości, to nie po to, żeby budować z wami związek, tylko to będzie gracz, który tak jakby chce sprawdzić, czy jeszcze na niego czekacie, czy jeszcze tęsknicie, czy dacie mu jeszcze szansę, tak? Tak zwany manipulant, więc na takie osoby zwyczajnie w świecie uważamy, jeżeli po prostu nie chcecie poczuć kolejny raz rozczarowania relacją. Także tak to, kochani, wygląda na lipiec. Jeżeli chcecie czytanie prywatne, żeby zobaczyć, co tam się u Was dzieje, to zapraszam oczywiście do kontaktu. Życzę Wam cudownego miesiąca, wszystkiego dobrego i pozdrawiam.